Ach, wiosna. Tak, farmerze, o tej porze roku wszystkie stworzenia myślą tylko o miłości.
Tak, i o ślubie.
Tak, o ślubie też.
Ale ten królik się śpieszy. Nawet się nie przywitał.
Dokąd tak pędzisz, drogi przyjacielu? Jutro bierzesz ślub? <laughs> No to masz wiele spraw do załatwienia. Nie zatrzymujemy cię. Najlepsze życzenia dla panny młodej.
Miłość i małżeństwo, miłość i małżeństwo. To nie dla mnie. Kto na świecie chciałby mnie poślubić?
La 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 la.
O?
Och, witaj, farmerze! Cóż to za cudowny dzień, prawda? Kwiatek dla ciebie. Przypnij go do czapki.
A, no, dziękuję, Smerfetko. <laughs> Czemu za każdym razem, jak rozmawiam ze Smerfetką, gubię język w buzi? Sam już nie wiem. Może zakochałem się w Smerfetce? Tak! Zakochałem się w Smerfetce! Jaka piękna panna młoda! Ale po co Smerfetce taki farmer jak ja? Gdybym mógł ją czymś zachwycić. A, może napisać dla niej wiersz. Wspaniały pomysł! Tylko że ja nie umiem pisać wierszy. Ale w wiosce jest smerf, który umie. Poeto, potrzebuję twojej pomocy!
Co mogę dla ciebie zrobić, farmerze?
Chcę jakoś wyrazić moją miłość do Smerfetki. Zastanawiałem się, czy...
Czy napisałbym wiersz o twojej miłości do niej? Jasne, chętnie!
Ale to musi być tajemnica.
Będę milczał jak grób.
Tak, tylko gdzie znajdę smerfa, który dostarczy list Smerfetce? Ha! Maruda? Oczywiście! Marudo, chciałbym, żebyś zaniósł ten list Smerfetce. Ale musisz przysiąc, że zachowasz to w sekrecie.
Nie cierpię sekretów.
Pamiętaj, ani słowa!
O, kto to może być? Och, witaj, Marudo!
Proszę.
O, od tajemniczego wielbiciela. Uwielbiam tajemniczych wielbicieli.
Nie cierpię tajemniczych wielbicieli.
O, jak on pięknie pisze. Od razu można poznać po wierszu, że jest bardzo, bardzo przystojny i wytworny, romantyczny i dowcipny, dystyngowany i smerfny. Och, od razu napiszę odpowiedź. Och, Marudo, dziś musisz dostarczyć moją odpowiedź, ale obiecaj, że zachowasz to w sekrecie.
Nie cierpię sekretów.
Och, tajemniczy wielbicielu, moje serce drży, mam gęsią skórkę, zdradź, kim jesteś ty.
Tajemniczy wielbicielu, odpowiadam pędem, spotkaj się dziś ze mną o zmroku pod dębem. To do mnie, Marudo! Chce spotkać się ze mną! A nie, Ona nie chce spotkać się ze mną, chce się spotkać ze swoim tajemniczym wielbicielem. A może, tak sobie myślę, może mi ktoś pomoże stać się atrakcyjnym? Ale kto? Gdzie znajdę smerfa, który jest czarujący, wytworny i atrakcyjny?
A do tego piękny. Znalazłeś takiego smerfa.
A tak, myślę, że jesteś idealnym smerfem, żeby nauczyć mnie obycia. Ale musisz przysiąc, że zachowasz dyskrecję, że nikomu nie powiesz ani słowa.
Nie puszczę pary z moich pięknych ust.
Jesteś pewien, pracusiu, że maska zmieni mnie z wiejskiego chłopca w uroczego, atrakcyjnego smerfa?
Farmerze, dzięki tej masce nikt ci się nie oprze. Przymierz.
Rzeczywiście, zmienia mój wygląd. Smerfetka nigdy mnie nie pozna. Dziękuję, pracusiu, i pamiętaj, nikomu ani słowa. To tajemnica.
Ach, siedzę sobie z przepisem, jak zmienić smerfy w złoto i nic nie mogę zrobić, bo brakuje mi jednego prostego składnika – smerfów. Po doprowadzeniu do wrzenia dodaj 6 smerfów i gotuj na wolnym ogniu. 6 smerfów? Klakier, tylko tego mi trzeba, 6 głupich smerfów.
Pasibrzuch głodny. Kiedy pasibrzuch głodny, pasibrzuch musi zjeść.
Miło, że wpadłeś, panie Pasibrzuchu, ale zamiast jeść mój sprzęt, może miałbyś ochotę na kamienny gulasz z sosem szlamowym przyprawiony smerfimi czapkami? Co? <laughs>
Uwielbiam kamienny gulasz z sosem szlamowym przyprawiony smerfimi czapkami.
Jeśli przyniesiesz mi 6 smerfów, przygotuję dla ciebie ucztę. Wielki gar kamiennego gulaszu z sosem szlamowym przyprawiony smerfimi czapkami. <laughs> Miam, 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 miam.
Kamienny gulasz z sosem szlamowym przyprawiony smerfimi czapkami. Mniam, mniam.
Och, klakierku, pasi brzuch spełni wszystkie moje prośby. Wkrótce będziemy mieli 6 smerfów.
Powinna tu być lada chwila.
Lepiej włóż maskę, farmerze.
O, kim jesteś?
Pamiętaj, twoja uroda jest taka.
Cóż za broda! W dzień czy w nocy twój widok mnie onieśmiela!
Uroda, nie broda. Och.
Przepraszam.
Czemu nosisz maskę, tajemniczy wielbicielu?
Nie, uroda, nie broda.
Bo chcę, żebyś pokochała mnie dla wewnętrznego piękna. Gdybyś ujrzała moją twarz,
Zemdlałabyś na widok mojej wielkiej urody.
zemdlałabyś na widok mojej wielkiej urody.
I nigdy nie poznałabyś mojego prawdziwego ja.
Czy ty nie przesadzasz, Lalusiu?
Jak masz się czym chwalić, to się chwal.
Po cudownym spotkaniu przy ogromnym dębie, tajemniczy nieznajomy, wiem, że kocham ciebie. Och, nie wiem, co robić, Marudo. Kocham go, ale no cóż, zanieś to mojemu tajemniczemu wielbicielowi i obiecaj, że zachowasz w sekrecie.
Nie cierpię sekretów.
Tajemniczy nieznajomy, wiem, że kocham ciebie. Smerfetka nie kocha mnie, tylko tajemniczego wielbiciela. Kiedy się dowie, że jej tajemniczy wielbiciel to zwykły smerf, stanę się pośmiewiskiem całej wioski. Może powiedzieć jej prawdę?
Farmer?
A!
Co ty tutaj robisz?
No bo ja to jest... ja...
Jedzonko, pasibrzuch chce jeść. Dziwne, pasibrzuch myślał, że ma dwa niebieskie smerfy, a pasibrzuch ma jednego smerfa. Teraz potrzeba 1, 2, 7, 3, 16, tylko 5 smerfów. <laughs> Potem pasibrzuch dostaje kamienny gulasz z sosem szlamowym przyprawiony smerfimi czopkami. Mniam.
Masz jakieś trójki?
Dawaj.
Kto widział Smerfetkę i farmera? Na dworze zrobiło się bardzo brzydko. Jeśli Smerfetka i farmer są w lesie w taką burzę, martwię się o ich bezpieczeństwo. Smerfy, chodźmy poszukać Smerfetki i farmera, zanim burza rozpęta się na dobre. Nie rozumiem, jak oni mogli pójść do lasu, skoro wiedzieli, że nadciąga burza.
Na pomoc! Na pomoc! Smerfetko! Na pomoc!
Słyszę wołanie smerfa.
Na pomoc! Ratunku! Smerfetko!
Pasibrzuch ma rację. <laughs> Jest trochę brudny, ale nadal ma czapkę. Teraz pasibrzuch ma dwa smerfy. Jeśli pasibrzuch ma dwa smerfy, ile smerfów potrzeba, żeby było 6? 1, 2, 7. Pasibrzuch nie martwi się liczeniem smerfów. Pasibrzuch martwi się, żeby złapać smerfy i ugotować w kamiennym gulaszu z sosem szlamowym. Mniam!
Mam tu wszystkie składniki, klakierku. Wrzuciłem granit, przyniosłem wodę ze stawu. Potrzebujemy tylko 6 smerfich czapek. <laughs>
Nigdy nie sądziłam, że tak skończę. Ugotowana w gulaszu. Och, farmerze! Przez te wszystkie lata, kiedy mieszkałam w wiosce, nigdy się tak dobrze nie poznaliśmy.
Właśnie, Smerfetko. Ja też żałuję, że nie miałem okazji lepiej się poznać. A teraz jest już za późno.
Och, farmerze, powiem ci moją wielką tajemnicę. Zakochałam się w najprzystojniejszym, najcudowniejszym i najwspanialszym, najwrażliwszym smerfie na świecie. Pisze piękne wiersze i mówi takie smerfne rzeczy, a teraz już nigdy więcej go nie zobaczę.
Kto to jest, Smerfetko?
Nie wiem, Nie chciał zdradzić swojego imienia, chociaż prosił mnie o rękę. Wiele myślałam na temat małżeństwa i stwierdziłam, że jestem za młoda na ślub. Ale teraz, czy to ważne? Wkrótce będziemy w kotle Gargamela.
Smerfetko, wiem, że twój tajemniczy wielbiciel to zrozumie. I nigdy, nigdy cię nie zapomni.
Och, farmerze, od razu mi lepiej, jesteś dobrym przyjacielem. Czy ty też masz jakąś tajemnicę?
Tak, Smerfetko, mam, bo widzisz, ja...
Pasibrzuch głodny. Pasibrzuch jeść.
Nie, pasi brzuchu, nie jedz tego!
Czemu nie? Pasibrzuch głodny.
Bo te grzyby są trujące. Wystarczy kęs muchomora i nie żyjesz.
Muchomory? Fuj! Mały ubłocony smerf ostrzegł pasibrzucha, żeby nie jadł grzybów, więc pasibrzuch wypuści smerfy na wolność.
Już masz? 6 smerfich czapek potrzebnych do kamiennego gulaszu w sosie szlamowym? <laughs> Miam, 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 miam. W samą porę. Gulasz jest już gotowy. Brakuje tylko 6 czapek.
Gargamel cię okłamał, pasi brzuchu. Gdy dodasz 6 smerfich czapek, kamienny gulasz będzie <laughs> obrzydliwy. Najlepszą przyprawą do gulaszu są dwa czerwone buty.
Pasibrzuch głodny. Pasibrzuch znalazł dwa czerwone buty. Teraz pasibrzuch zje kamienny gulasz w sosie szlamowym. Mniam, mniam. Czerwone buty i gulasz z sosem jest bardzo pyszny. Czerwone buty i gulasz z sosem. Pasibrzuchowi się przyśni. <laughs>
I tak postanowiłem załatwić sprawę. Na koniec sam wysmerfowałem wiersz. Miłość jest...
Farmerze, przyniosłam ci obiad.
O, jaka ty jesteś miła, Smerfetko.
A co to za kartka?
A, wiersz, który napisałem, ale chyba głupi.
Nie coś ty, na pewno nie. Przeczytaj.
<clears throat> Miłość jest jak cebula. Czasem przez nią płaczesz. Przyjaźń jest jak drzewo. Rośnie z upływem czasu.